Witamy Was ponownie, Ola i Ptyś. Zapraszamy na pięciominutową sekwencję jogi z okazji piątego Międzynarodowego Dnia Jogi dla Dzieci. Wykonamy sobie dziesięć pozycji jogowych, w której w każdej z nich pozostaniemy na około dwa trzy oddechy. Cała praktyka zajmie nam około pięciu mm, minut. Jeżeli weźmiecie udział w dzisiejszych za- zajęciach z nami, to otrzymacie ode mnie certyfikat. Wystarczy, że w komentarzu wpiszecie swoje imię i nazwisko. Ja Wam ten certyfikat później prześlę. Także zapraszam Was do wspólnego treningu. Pierwsza nasza pozycja jest to pozycja świecy. Usiądźcie na piętach, podnieście się i ułóżcie rączki do góry. Możecie też trzymać ręce na wysokości serduszka. Super. Następną naszą pozycją będzie pozycja krowy. Przejdźcie sobie do klęku podpartego i robimy pozycję krowy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze raz. I wydech. Dobrze, przejdźcie do pozycji z plecami wyprostowanymi. I teraz tak, przesuńcie troszkę rączki do przodu, wyprostujcie nogi do góry i przechodzimy do pozycji psa. Bardzo dobrze. Usiądźcie na piętach. I teraz przejdziemy do kolejnych pozycji, które będą pozycjami stojącymi. Zatem zapraszam Was, wstajemy i zrobimy sobie ćwiczenie na równowagę, czyli pozycję flaminga. Unosimy jedną nóżkę do góry i wytrzymujemy. I jeszcze jeden wdech i wydech. Super. Przechodzimy na drugą stronę. Druga noga do góry.
Jeszcze raz. I wydech. Super. Teraz zrobimy sobie kolejną pozycję, czyli pozycję drzewa. Unosimy nogę, stopę odkładamy powyżej bądź poniżej kolana i trzymamy ręce na wysokości klatki piersiowej bądź wyciągamy do góry prosto. Dobrze. Stajemy na dwóch nogach i robimy tą samą pozycję na drugą stronę. Jeszcze jeden wdech i wydech. Super. Przechodzimy teraz do pozycji leżącej. Zejdźcie do yy, klęku podpartego i połóżcie się na brzuchu i przejdziemy do pozycji kobry. Unosimy przednią część ciała do góry. I jeszcze jeden wdech i wydech. Super. Kolejną naszą pozycją jest um, konik bujany. Zostajemy na brzuchu, uginamy kolanka, łapiemy rączkami za kostki i robimy konika. I jeszcze jeden wdech i wydech. I odkładamy nogi i ręce. Przechodzimy do klęku podpartego i do siadu. I teraz zrobimy sobie pozycję myszki. Czyli odkładamy głowę na ziemię, ręce dajemy wzdłuż ciała i oddychamy. Wdech i wydech. Wydech. I jeszcze dwa razy. I ostatni raz. I wydech. Dobrze, podnieście się. Usiądźcie na kokardkę i zrobimy pozycję precla. Lewą rękę odkładamy na kolanie prawym, a prawą rękę przesuwamy do tyłu za plecy i oglądamy się za ramię.
I jeszcze jeden wdech i wydech. I wracamy do centrum. I robimy to samo na drugą stronę. Czyli prawa ręka na lewym kolanie, lewa ręka do tyłu i patrzymy przez lewe ramię do tyłu. I ostatni wdech i wydech. I wracamy do centrum. I przechodzimy do ostatniej pozycji. Kładziemy się na plecach. Rozluźniamy nogi, ręce i pozostajemy w tej pozycji. Trzy wdechy i wydechy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze raz. Wdech i wydech. Super. Obróćcie się na prawą stronę. Ugnijcie kolana. Podpierając się lewą rączką, unieście się i usiądźcie w siadzie na kokardkę. Dziękuję Wam bardzo za wspólną praktykę i życzę Wam miłego dnia i świetnej zabawy w dniu dzisiejszym. Dziękuję bardzo. Zapraszam także na mój fan, fanpage na e, Facebooku Abhee Yoga, gdzie znajdziecie więcej filmów i ciekawostek na temat jogi dla dorosłych i dla dzieci. Zapraszam. Dziękuję.